Ja, Adam Razik. Jesteście na moim kanale o malowaniu krok po kroku. Witam Was, cześć i malujemy dalej. Malujemy kolejny odcinek z tym obrazem, <clears throat> z tymi drzewami. Muszę zwrócić uwagę na to, że, że żeby ten obraz, bo jestem perfekcjonistą, nie lubię jak, nie wiem, czy macie też to samo, jak na przykład, znaczy perfekcjonistą, nie lubię jak obraz krzywo wisi na ścianie, na, tutaj na tym, na tym. I zauważyłem, że przy okazji następ-, poprzedniego nagrania się przekrzywił i dlatego będę chyba odchodził, oglądał i tak dalej, tym bardziej, że będę miał odejście, to będę widział, jakie błędy popełniam i, i będę mógł sobie to korygować. Maluję dalej, będę chciał, że tak powiem, tu Wam opowiadać jeszcze o pewnych rzeczach, które, które nowe i, i o których jeszcze Wam nie mówiłem. Natomiast co do tego obrazka, to już widzicie, jaka jest zmiana, jakby tak popatrzeć na ten y, moment, który zaczynałem y, go zmieniać po jakimś długim czasie. A teraz zupełnie już fajnie się tutaj, y, jak tak sobie y, na filmie zatrzymałem na początku i później przeskoczyłem na koniec tamtego poprzedniego odcinka i taki wiecie, obraz się od razu zmienił. To to jest właśnie fa- fajne. Dlatego bardzo się cieszę, że będę sobie robił później z tego te filmiki krótkie, takie parominutowe, w przyspieszonym tempie, te, te, te tak zwane speed painting. To będzie zabawa i to będzie fajnie później wyglądało i będę się z tego bardzo cieszył, że będą mogli mnie oglądać już wtedy na całym świecie, jak, jak te obrazki. Też zastanawiałem się dzisiaj nad tym, że sobie tak uzmysłowiłem to, że na przykład nie, moje malowanie nie jest takie jak, nie wiem, Sacharowa, tam innych realistów, takich naturalistyczne, to nie jest malowanie, że maluję tą fakturą, że ten jest, jest wrażeniowe, jest takie właśnie, no ale to jest właśnie moje i takim w charakterze. Wiem, że nigdy pewnie bym nie namalował, chociaż też, jeżeli portrety zobaczycie, jak maluję tam, też, też w ten sposób, ale wolę, jeżeli mam malować takie moje, mają być te obrazy i tylko odnosić się do jakichś moich wrażeń i takich estetycznych moich fascynacji, to zawsze to będzie, to będzie właśnie w ten sposób malowane, czyli fakturowo, tak impasto, jak to mówią, tą fakturą szpachlą malowane, malowane po prostu w ten sposób, a nie jakoś tam yy, tak jak klasycznie z takimi maserunkami, z jakimiś prze, przetarciami, znaczy przetarciami, po prostu jak yy, akademickie malarstwo realistyczne, Tylko to będzie właśnie Adam Razik, a nie, a nie inny akademik. Okej. Słuchajcie, co wam dzisiaj chciałem powiedzieć? <laughs> Chciałem wam powiedzieć, że was bardzo lubię i chcę, żebyście do mnie pisali. Dzisiaj sobie yy, powiem wam o moim takim nowym pomyśle, nowym marzeniu yy, i może, kurczę, może właśnie go zrealizuję jak najszybciej niż pozostałe. Wymyśliłem bardzo, yy, jak przyglądałem się, bo w ogóle robię w pracowni mojej porządek, mam, zbieram takie stare ramy, zawsze tam osoby, które jakieś tam wśród znajomych, gdzieś tam ktoś tam ostatnio mi też, no po prostu ktoś tam się przeprowadza albo wynajmuje, to koleżanki na przykład dostałem y, ramy, bo wprowadziła się do mieszkania, które zaczęła tam wynajmować, tam kupiła y, i, i w jakiejś tam babci parę obrazków jakichś różnych świętych i innych y, reprodukcji takich oprawianych, ale w takie stare ramy kilkuset lat, czy tam kilkudziesięcioletnie. I takie ramy też będę wykorzystywał, bo bardzo lubię takie rzeczy robić. Właśnie nauczyłem się tych takich pozłotniczych, takie patynowane, później gdzieś pozłocić, coś zoksydować, tu jakieś, no i fajne rzeczy takie. I lubię na przykład meble przerabiać, lubię od, odnawiać. I tak sobie wymyśliłem, że w ogóle to ideą moją taką jest, żeby mieć taką galerię, w której będą na, na ścianach moje obrazy, no i moich przyjaciół i w ogóle naszej grupy całej, a na tym, a w ogóle w, na przestrzeni całej, w całym pomieszczeniach tych wszystkich wielkich powie, powierzchniach tych moich galerii, shopów takich galerii, ga, ga, galeryjnych, żeby były na przykład meble takie ręcznie robione, na przykład stary mebel, ale gdzieś przemalowany, gdzieś tutaj właśnie pozłocony, gdzieś posrebrzony, tu jakieś, no takie rzeczy chcę robić, jakieś stare, jakieś ramy do luster, mam, też wam pokażę, mam fantastyczne rzeczy, kiedyś robiłem takich dla takich ludzi, patrzcie, aż jak mówię, to aż mam, kurde, mięsią skóra wyłazi. To jest właśnie ten, no, to jest to, to. W każdym razie na przykład robiłem dla takich ludzi do Berlina, to było wożone, w ogóle dla Niemców, w jakichś tam galeriach w Berlinie, takie ramy, naklejałem na tym, rama drewniana, prosta rama, później na to naklejałem na przykład takie z takimi kółkami, były kółka pełne, takie kółka, no mam gdzieś, może dokopię się gdzieś kiedyś do jakichś zdjęć, to gdzieś wrzucę na Facebooka albo na moją stronkę tam gdzieś wam, żeby wam pokazać. Może do tego też bym chciał wrócić, do moich jedwabi. W ogóle bym chciał, żeby ta pracownia, ta, ta nasza grupa, żeby to, żeby tam, ja będę się spełniał i w ogóle będę tylko pracował, teraz w ogóle malował olejem, akrylem, akwarelą, tam będę robił meble, będę odnawiał, będę robił ramy, będę do luster, do, no, no nie do obrazu moich. Na przykład, yy, nie wiem, czy to nie jest, yy, ale lubię na przykład, mam starą ramę, coś wymyśleć, jak robiłem kiedyś, pracowałem yy, tam z kolegami w Poznaniu, w takiej firmie się właśnie nazywała Rama. Yy, Marcin z, z tym, z Mariuszem prowadzili taką, taką, takich moich dwóch kolegów z, z, Z Akademii Poznańskiej, z, z mojej uczelni, zostawili po prostu ten studiowanie i zrobili sobie biznes i w ogóle firmę. Takie wzory tam ram. No to też, tu gdzieś na przykład do reprodukcji jakiejś, to gdzieś na przykład narożniki się przycinało, tu jakieś rzeźby na tym, jakiś, pamiętacie, to była taka moda na, na to, jak oprawiało się, oni to właśnie zaczęli robić i, i to dużo, wielkie tam ilości wywozili do Niemiec, później do Szwecji, w ogóle w Europie Zachodniej, że na przykład był obraz z paspartu oprawiany, czy jakaś reprodukcja z mistrza jakiegoś klasyka, tam kogokolwiek i element obrazu przechodził na ramę, tam na przykład reprodukcja paspartu i rama, jakaś w fajnym profilu i na przykład tutaj gdzieś te świat, to światło mogło przyjść, gdzieś tu na tym, gdzieś fragment tych listków, gdzieś tu na przykład, i wiecie, na tej zasadzie. Nie w całości, ale gdzieś tam fragmenty tej, tej kompozycji przechodziły na ten. Nie wiem, może mm, nie mówię, żeby na przykład coś takiego robić od razu, żeby tego, ale, ale też mam takie ciągoty, żeby yy, na przykład duże powierzchnie, nie wiem, dwieście metrów, trzysta metrów takiej galerii, w której jest, są meble, są yy, rzeźby, jest yy, fotografie, są właśnie yy, na ścianach obrazy, yy, są jakieś takie inne instalacje, takie multimedialne gdzieś, po prostu żeby sta-, starocie, takich anty-, antykwaryczne rzeczy, żeby i właśnie w tym, znaczy może już by było może za dużo, ale, ale też może, kto wie, może taki dział gdzieś, pasjonują mnie takie jakieś stare przedmioty, mam na przykład stary, od babci dostałem kołowrotek chyba już, nie wiem, ma nie wiem, ze sto dwadzieścia lat, nie wiem. Mam takie właśnie stare meble, które, które po prostu stare, stare rzeczy, stare rzeczy, stare meble, stare przedmioty, żeby nadać im nową jakość. Hmm, oczywiście takie starocie naprawdę już bardzo stare antyki, no to wiadomo, nie można tego, bo to można to zbezcześcić i, i właśnie odebrać im wartość. Ale takie, które wiecie, no mebel z lat, nie wiem, sześćdziesiątych czy tam nawet starszy, można tak ładnie tam, nawet samą patyną jakieś dodać coś tam. Nie, niejednokrotnie na przykład jest nieciekawy mebel, bo jest jakąś politurą taką nie, nieładną, z czymś tam, ale można na przykład go wyszlifować, pomalować w jakimś jednolitym kolorze, gdzieś tam dodać, czy jakichś dwóch, trzech do wnętrza nowoczesnego. Po prostu coś takiego bym chciał, żeby u mnie taki, w takiej galerii, nie wiem jak to będzie się nazywało, Art Razik Gallery Shop, czy tam nie wiem, nazwa nieistotna, ale na przykład, żeby móc kupić obraz do wnętrza, móc kupić ym, takich, wiecie, unikatowe historie, unikatowe rzeczy, unikatowe meble, unikatowe obrazy, unikatowe ramy, lustra, yy, co tam jeszcze, no co wszystko, co można użyć do, do dekoracji, do, do wystroju wnętrz, żeby to się znalazło w takiej galerii mojej, naszej po prostu, no. A w ogóle to może, może kurczę, może ktoś jest we Wrocławiu, który ten, kto by chciał od razu już zacząć, byśmy się spotkali, takiego wspólnika mi brakuje, takiej osoby, w ogóle Nie, nie będę się tu żalił, ale, ale całe życie mi tak yy, powtarzali, że do pewnych rzeczy nie, nie nadajesz do biznesu i tak dalej. Ja nie wiem, może nie jestem biznesmenem, ale ja wiem jedno, że najpierw musisz robić to, co kochasz, żeby później to ci dało pieniądze. I żeby, i musisz nauczyć się pracować bez... Tak, to jest taka moja rada i wskazówka dla tych, dla, dla was wszystkich, którzy chcą się zająć swoją pasją, no bo najczęściej pracujecie na tych etatach, pracujecie gdzieś tam. Ja nie mówię, żeby wszyscy z was, bo faktycznie może mm, nie wszyscy chcą i chcą się realizować, mogą się realizować na etacie, no ale nigdy zwróćcie na to uwagę, że na przykład chcąc jakieś, do jakiegoś bogactwa, do jakiegoś dobrobytu dojść do tego, żeby być swobodnym i wolnym w tym tak finansowo, żeby, no bo ja, ja nie dążę za wszelką cenę do tego, żeby być bogatym, żeby mieć jakieś tam, ale mieć po prostu na koncie tyle kasy, żeby po prostu jak chcę, nie wiem, namalować obraz formatu dwa metry na trzy metry, ten, no to nie szukać w portfelu kasy na to, żeby kupić takie podobrazie, zamówić u stolarza, do tego jakąś tam ramę, czy tam i, i farby do tego i że po prostu na każde inne brakuje mi, nie wiem, teraz bardzo mi się przydała dobra drukarka, bo chciałbym yy, sobie tam pewne rzeczy podrukować i tak dalej. Yy, przydałaby mi się na przykład, yy, chcę zmienić ten, tak jak mówię, aparat yy, z kamerą, yy, aparat fotograficzny, kamerę do filmowania, yy, już tam pomijając inne rzeczy, które sprawiają, że, że robisz to, co to kochasz, tam tę pasję sobie realizujesz, do, nowy komputer yy, szybszy, bo to przetwarzanie teraz tych filmów to, to zajmuje kupę czasu, jakieś, czy w ogóle dysk, no po prostu to, co, to, co sobie tylko chcesz, to na co, nie takie fanaberie, żeby tam, ja nie, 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 nie mówię o jakichś fanaberiach, żeby tam, nie wiem, jeździć Ferrari, nie, czy tam coś nierealnego. A tak wracając do, do takich yy, tych, to zazwyczaj to jest tak, dobra, już nie będę teraz poruszał takich tematów, yy, bo znowu zacznę dostawać od was takie opinie, że powinienem malować obrazy, a nie zajmować się jakimś innym zarabianiem kasy czy coś takiego. Ja twierdzę, że i dlatego ten, ten kanał tak nazwałem i o tym, na tym zarabianiu kasy się też chcę o tym mówić, o tych magne, o magnesie finansowym i tak dalej, bo wiem, że to działa, bo prawo przyciągania działa i teraz się śmiejecie ze mnie czy nie, czy w tym co wierzycie czy nie, to ja w to wierzę i niech tak zostanie. Yy, natomiast do tego wracam. Jeżeli robicie to, powinniście się nauczyć pracować bez pieniędzy, ale powinniście też, powinno tak, takim, teraz gdzieś to też usłyszałem chyba to u Joe Vital, Vital, Joe Vitalego, że mm, Powinieneś robić to, co kochasz, a później to dobrze, a później potrafić to sprzedać. Czyli yy, potrafisz robić to, co kocham. Kurczę, ale ten obraz jest fajny, zaraz do niego, zaraz go powieszę, bo fajne rzeczy ma tutaj, te, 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 te kwiatki, te róże. Powinieneś robić to, co kochasz, ale też powinieneś potrafić później to sprzedać. I teraz już w moim, tej mojej pracowni powstaje tyle tych obrazów i teraz zastanawiam się, ale oczywiście musisz tą fascynacją, tym swoją pasją, musisz tym, tą miłością do tego, co robisz, co kochasz, yy, musisz epatowemu emanować, musisz tym w, w osobach, które cię, w ludziach, którzy cię odbierają, którzy widzą, z jakim do tego podchodzisz entuzjazmem, z jakąś pasją, właśnie z miłością, to, to te pieniądze prędzej czy później przyjdą. To ja w to wierzę, jestem o tym przekonany. A jeszcze jedna rzecz yy, a propos pieniędzy. To nie możesz, tak jak jest z wygraną na przykład to dodatka, zaobserwowałem to, yy, gdzieś tam ktoś tam o tym napisał, chyba Alek Buczny, że mm, w totolotka, w te gry losowe to wygrywają ludzie albo zawodowi gracze, albo yy, ludzie przypadkowo zupełnie nie, nie zamierzali, czy tam jak posłuchacie takich milionerów, nie, którzy wygrali duże kwoty na, w lotto, to oni nie, nie, nie wygrali ich, a grałem tam codziennie, tam co ten drugi, ile tam tego losowania jest w tygodniu, tam zawsze dopuszczam to, ten, ten i nawet zapomniałem o tym, że tam wysłałem ten, ten kupon i wygrałem. Na tej zasadzie. Nigdy nie wygrywają ludzie w ten sposób, wiecie, jak z tych opinii, które tam później słyszę, słyszycie, no całe życie ty, już wiedziałem, już to miałem, już i jest, i wygrałem. Nie, nie, ci ludzie tak nie mówią. Zauważcie, to wszystko jest dlatego, dlatego do tego wracam, że mm, te pieniądze przyjdą, te, te, nie możesz po prostu, i wracam do tego, już wcześniej o, o tym mówiłem, nie możesz, pra- jeżeli potrzebujesz na przykład kasy, nie możesz tego yy, tak na siłę, wiecie, muszę mieć, za rachunek zapłacić i tak dalej. One przyjdą, jak robisz to, co kochasz, to może nie jesteś jeszcze na tej częstotliwości, nie jesteś jeszcze na tym, na tym, na tej fali, na tej, jak to, na wibracji, która, która powoduje, ale jak już na nią wejdziesz, to już po prostu zaczną się dziać. I to nie, i to też nie będziesz zakładał, nie będziesz, nie musisz, nie możesz tego planować, nie, że teraz, znaczy możesz, zaplan- musisz coś zaplanować, że, że yy, chcesz mieć tyle, no nie wiem, mieć taki, taki samochód, chcesz yy, do tego dojść, żeby ten, tyle kasy, żeby kupić na przykład aparat yy, fotograficzny, tam nie wiem, co tam jeszcze chcesz kupić, to musisz sobie to zaplanować, natomiast nie możesz tego oczekiwać, że wiesz, robisz tam nie wiem, magnes finansowy i dobra, już robię tydzień, drugi, trzeci, oj, to już tu yy, na pewno, na pewno to powinno już zaraz przyjść. Jak tak będziesz do tego podchodził, to na pewno nie przyjdzie. To jest właśnie to, tak działa z przekorą. Ale zacząłem o malowaniu, o, o tym, a tu znowu wszedłem na, na... Ale to jest ważne, bo to, to jak yy, z tą kasą, jak to jest w naszym życiu, to, to właśnie sami wiecie, że najczęściej właśnie pracujecie dla, dla ludzi, yy, czy tam wstajecie, już to też powtarzałem. Dobra, już nie będę się powtarzał. I, i robicie to... Kurczę, jakoś... Ja jednej żarówki nie zapaliłem, ale czad. I teraz widzę, że jakoś ciemno jest. A to jeszcze... Dobra, nie wiem, czy coś będziecie widzieli z tego. A, a, dużej zmiany nie ma. Jak powiedziałem, będę odchodził, żeby sprawdzić, czy nie przegiął ten obrazek i nie... No, ale jest, okej. Słuchajcie, znowu mało, mało yy, było malowania, a dużo gadania, ale coś, co tam najwyżej będę jeszcze więcej. Tylko czy wy będziecie mnie oglądać, jak ja tu będę tyle gadał i, mm, i mało malował, i te obrazy będę malował, tak, ale tak to wygląda, no, yy, w moim wydaniu, że to malowanie trwa długo, ale fajnie, bo przy okazji będą fajne te. Ja się cieszę, ja teraz sobie uzmysłowiłem też, że ja spędzam w pracowni ostatnio, kurczę, jakby tak policzyć to na dobę, nie wiem, dwanaście godzin, mm, albo i więcej. Tyle co tam na sen, z przerwą na ten, dziesięć, dwanaście, kurczę. Jak na przykład sportowiec tyle trenuje, no to musi jakiś efekt uzyskać dobry. Ja mam nadzieję, że, że będę, no i tak jak sobie patrzę, to ten obraz już, tu już mi się podoba, już jest fajnie, jeszcze parę tego już będzie, ten tu, nagle zauważam ten. No oczywiście może być tak, że jutro, jutro się obudzę i powiem, a nie, no to jeszcze nie jest to, no ale... Ale, ale widzę, że, że jak to jest, jak, jak ta intuicja, ten, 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 taka świadomość gdzieś tam pomału, pomału, pomału z tego yy, emanuje, pomału wypływa, także jest fajnie, jest dobrze i, i tego się trzymam, tego się, kurczę, naprawdę jakoś ciemno, no ale... No i muszę koniecznie, o, muszę sobie żarówki nowe, te lampy zrobić, muszę kamerę, dla, dlatego nie możecie, yy, naj, naj, najczęściej yy, biedacy tylko mówią o pieniądze, są <clears throat> ci ludzie, ludzie bogaci, ci wszyscy, którzy mają kasę, zwróćcie uwagę, oni o tym nie mówią w ten sposób, że to są niedobre, tam szczęścia nie dają i tak dalej. Oni po prostu je mają, oni o tym nie myślą, robią właśnie to, co kochają. I z tego, i to, to, to jest najlepsze na tym, w tym wszystkim i, i to powoduje, że, że pieniądze nie powinny w ogóle być na pierwszym planie, one powinny, one i tak będą twoje, będziesz miał, będziesz stać na wszystko, natomiast nie powinny się napinać, na, naginać, że, że ty musisz mieć No bo potrzebujesz, bo teraz nie mam na ten rachunek, a teraz nie mam na to, na tamto. Tak nie możesz do tego podchodzić. Musisz się uzbroić w cierpliwość, musisz umieć yy, pracować bez pieniędzy, a, a, to, a te pieniądze kiedyś przyjdą. Znaczy kiedyś. Na pewno przyjdą i to. No i nie możesz mieć, nie możesz tego pragnąć, tylko musisz być o tym przekonany. To, to jest też ważna yy, rzecz. Nie można pragnąć, yy, bo najczęściej też ludzie, którzy o tym lotku zacząłem mówić, nigdy nie wygra ten, kto tylko żyje w tej cichej desperacji i pragnie tego. On by chciał, czy ona by chciała mieszkać w fajnym domu, mieć fajne mieszkanie, jeździć fajnym samochodem, mieć, nie wiem, na koncie tam dwa miliony złotych i tak dalej, i codziennie, co cztery razy w roku zwiedzać świat, na dwutygodniowe jakieś wypady sobie polecieć, gdzieś pojechać. Natomiast yy, żyją w tej cichej desperacji, w tym takiej świadomości ubóstwa i tak po prostu żyją z tym. I, i tylko to są takie ich pragnienia, a nie przekonania. Jak, jak już to się stanie twoim przekonaniem, że ty wierzysz w to i wiesz na pewno, że to się zrealizuje, bo wyznaczasz sobie ten cel, do tego dążysz swoją pracą, swoim zachowaniem, swoim, swoją działalnością, to to na pewno wcześniej czy pójdziesz, później osiągniesz. Bo jak zamierzysz sobie pojechać do Warszawy z Wrocławia, no to i w tą drogę się udasz, no to prędzej czy później do, dojedziesz. Nie wiem, może być objazd gdzieś tam, może pociąg się spóźnić, możesz jechać z przesiadkami, możesz, nie wiem. Ale jak już, to załap- jak już zdecydowałeś się na tą drogę i, i, i robisz, żeby tam dojechać, no to na pewno dojedziesz. Także wszystko, co sobie tutaj, co pomyślisz, to, to wszystko jest... Po prostu jesteśmy tym, co my, o czym myślimy. No. Jeżeli tam sobie zaplanujesz, to tu się zrealizuje, tu, rzeczy, znaczy w tej rzeczywistości, tu i teraz. No. Troszeczkę się wymądrzyłem, a mało namalowałem. <laughs> Ale cóż, no chyba mnie za to lubicie, czy nie wiem, czy nie, czy tak. Ja was zapraszam, ja tu będę często i... A z tym obrazkiem jeszcze się pomęczę. Ale wart jest tego, bo naprawdę będzie dobry. I kto go chce, to proszę napiszcie. Już go zarezerwuję <coughs> na tej wybranej <coughs> osoby, przepraszam. Obraz w ogóle powstał mm, i takie wrażenie, gdzieś tam mam nawet, podpieram się jakimś mm, fotką, kiedy się podpierałem, jak go zacząłem malować. W jakimś spacerze zrobiłem fotografię na, na Kozanowie, tutaj na, we wrocławskim parku. W tym parku to jest park jakiś.